Yo, siemano, z tej strony Miszel, dzisiaj ze mną EMELEJT, który jest jednym z pierwszych profesjonalnych content creatorów o tematyce Valoranta w Polsce, a dzisiaj porozmawiamy o...
O naszych początkach w tworzeniu kontentu i oczywiście o samym Valorancie.
Zapraszam do oglądania.
W tym odcinku porozmawiamy sobie o tym, ile czasu i pracy trzeba włożyć w to, żeby zostać dobrym content creatorem, jak ważna jest w tym wszystkim rola sprzętu.
Jak wyglądały nasze początki? Oraz oczywiście poruszymy tematykę samego Valoranta, jak wygląda obecna scena oraz jak się samodoskonalić, na przykład analizując własne wody. W tym segmencie spróbujemy przedstawić Wam, jak wyglądały nasze historie jako content creatorzy oraz jak wyglądały nasze początki. Jak to wyglądało u Ciebie, Mateuszu?
U mnie gdzieś tam to wszystko zaczęło się od tego, że jako dzieciak zakochałem się po prostu w CS 1.6. Gdzieś tam od tego wszystko się zaczęła cała moja pasja do tych gier FPS, potem było oczywiście naturalnie CSGO. No i gdzieś grając już w CSGO nawet marzyłem o tym momentami, żeby gdzieś pójść w tą profesjonalną ścieżkę, ale z różnych przyczyn po prostu się nie udało. No i wyszedł nowy FPS na rynek, czyli Valorant, który mnie troszeczkę też zaintrygował tym, że miał bardzo podobną mechanikę strzelania do CS 1.6, w której ja się tak bardzo lubowałem. Ten CSGO lubiłem grać, ale nie do końca mi ta mechanika strzelania odpowiadała, więc zdecydowałem się, że ej, a może spróbuję po prostu w Valorancie, tylko jako może content creator i zajmę się tworzeniem contentu, może to jest jakiś sposób, żeby gdzieś tam te swoje marzenia jakoś spełnić. I gdzieś dopiero po roku tworzenia na YouTubie po prostu zacząłem streamować na Twitchu, żeby zobaczyć, jak to wyjdzie. I na początki no, były powolne, bo gdzieś tam mimo wszystko, może nie aż tak powolne jak u osób, które stricte zaczynają od samego Twitcha, bo wiemy, że to czasami wygląda tak, że masz jednego czy dwóch widzów i bardzo ciężko trzymać motywację i regularność, bo po prostu nie masz rozpoznawalności, no i nikt ci tak randomowo do ciebie nie wejdzie, żeby cię pooglądać.
Mhm. No tak, wiadomo.
Ale gdzieś tam miałem te 30, 40, 50 widzów i to już było coś. No jest też Seny chociażby, czyli taki twórca troszeczkę większy gdzieś tam ode mnie i on jest taką moją motywacją do tego, żeby się rozwijać i żeby dążyć do tego, żeby mieć jeszcze więcej widzów, bo widzę, że on ma trochę więcej widzów, jesteśmy z tej samej totalnie grupy.
Mhm.
Zacząłem też robić TikToka, bo TikTok zapewnia bardzo duże zasięgi, jak wiemy. Co prawda pojedynczy, nie tak wielu ich jeszcze jest, jakbym chciał, ale jacyś widzowie z TikToka również przechodzą na streamki, także to się jakoś rozwija wszystko bardzo fajnie w tym momencie. Na tym Twitchu Valorant w ogóle rośnie, mam wrażenie, w Polsce.
No, pojawia się coraz częściej.
Tak, jest coraz więcej widzów i nawet miałem taki ostatnio rekord, już absolutny rekord i uważam, że na ten moment, jakby znajdując się w tym momencie, w którym jestem, uważam, że bardzo długo tego nie powtórzę, albo być może nawet nigdy tego nie powtórzę, gdzie właśnie podczas premiery tej najnowszej mapy Pearl udało mi się mieć w piku 2600 osób ponad na streamie.
Mhm.
Być może nie jest to jakaś niesamowita liczba, ale w samym Valorancie myślę, że jest to już jest to już dosyć sporo.
Mhm. Jest bardzo dużo.
A jak to wyglądało u Ciebie?
W moim przypadku historia wyglądała tak, że w 2019 roku, gdy chodziłem do technikum, podbił do mnie mój kolega Szymon i zapytał mnie, czy chciałbym mu pomóc z realizacją kanału poświęconego e-sportowym newsom ze świata Ligi Legend. I stwierdziłem, że mu w tym pomogę. Ja te filmy montowałem u siebie, on po prostu przywoził je do mnie na pendrive, je montowałem, uploadowałem I jakoś ten kanał sobie tam raczkował. Potem zaczęli się zbierać patroni, których ja byłem jako właśnie lektor na końcu filmów. Czytałem, że dzisiaj patronem tego odcinka był ten i tamten. I przez jakiś około miesiąc w tych napisach końcowych właśnie z patronami pojawiałem się i mówiłem, że yo, w styczniu przyszłego roku będę streamował. I to ruszyło. Było na początku 7-9 widzów właśnie dzięki temu, że jakoś tam się pojawiałem na końcu tych odcinków. Potem takim przełomowym momentem był marzec 2021, w którym jeden z moich widzów założył kanał o nazwie Miszel Shoty, gdzie po prostu pojawiały się jakieś szoty z moich streamów. Czasami są momenty, gdzie jest lepiej, czasami jest gorzej i nie można się poddawać. Właśnie to bycie konsekwentnym i ciężka praca i jakby dążenie, chęć po prostu dążenia do przodu, to jest to, co jest przepisem na sukces. Mateusz, dzięki wielkie za skrót tego, jak aktualnie wygląda sytuacja Valoranta w Polsce i mam dla Ciebie propozycję. Co powiesz na to, że pokażesz mi swoje umiejętności na jednym z naszych komputerów w Valorancie?
Jasne, chodź, pokażę Ci parę sztuczek. No dobra, no to z racji tego, że wyszła nam ostatnio nowa mapa Pearl do Valoranta, to pomyślałem, że najlepszą opcją będzie Ci pokazać parę trików właśnie na tej nowej mapie, żeby to było coś świeżego, być może jeszcze nasi widzowie oglądający też nie wszystko jeszcze odkryli na tej mapie, więc pokażemy im właśnie coś na Pearl. I zaczniemy sobie od Sage, takie dwa czy trzy ciekawe walle na Sage. Pierwszy jest tutaj na bombsite B, na spikesite B. Na tej platformie dajesz sobie walla w ten sposób, robisz krok w prawo i dzięki temu widzisz całą tą alejkę, całe to przejście. Twoi przeciwnicy się totalnie ciebie nie spodziewają tak wysoko na mapie, że podglądasz ich z innego miejsca. O, przeleciałem trochę, sorry. Ale generalnie z tego walla widzisz tą alejkę. No i możesz sobie kontrolować również to przejście z maina B i przeciwnicy cię nie będą się spodziewać po prostu ciebie na takiej wysokości w tym punkcie. Kolejny ciekawy, fajny trik na Sage to fakt, że możesz nawet nie na samej Sage, ale twoi teammateci mogą podłożyć tutaj spike'a, to nie jest jeszcze żaden trik. I teraz ty jako Sage możesz to wszystko sobie lurkować fajnie od mida zajść i tutaj się zboostować na własnym wallu w tym miejscu. I cyk, widzisz spike'a, widzisz osobę defującą spike'a, może gdzieś tam delikatnie po kostkach takiego przeciwnika wystrzelać. On totalnie z tej perspektywy niczego nie widzi, nie ma szans, żeby w ogóle cię tam gdzieś zobaczył, bo zasłaniają mu to sufit i ściana. A jak jeszcze masz snajperkę w rękach, no to już w ogóle jeszcze prostsza sytuacja. Kolejny trik jest na chamberze, zaczynamy nasz speedrun, bardzo fajny setup. Pierwszy tepek pod oknem, tutaj przy tym drugim oknie z gitarami, to jest bardzo ważne. I biegniemy sobie na B, na B, na tą platformę, na heaven i drugiego tepeka dajemy sobie w tym miejscu. Wracamy natychmiastowo do pierwszego tepeka, podnosimy go i lecimy sobie wentami tutaj na mida. I od razu w trakcie możemy sobie wyjąć swoją pułapkę, bo pułapkę dajemy sobie tutaj zaraz przy barierze w okolicy double doorsów, żeby patrzyła nam tą alejkę, a my pędzimy ile sił w nogach na drugą stronę mapy. Zdążymy jeszcze dobiec równo z barierą, bariera się kończy, drugiego TPK dajemy w tym miejscu i teraz mamy bardzo, bardzo wiele możliwości, bo po pierwsze możemy piknąć mida, zgarnąć jakieś entry i uciec, mamy bardzo duży zasięg tego TPK, więc możemy nawet wychylić tutaj na tą bramę, i tam zgarnąć entry fraga i uciec. Jeżeli to jest A i nasz kolega wzywa nas do pomocy, no to do A zobacz, że również mamy bardzo szybką rotację, jesteśmy w ciągu, nie wiem, 2-3 sekund w stanie koledze pomóc. A teraz jeszcze z samego mida mamy tutaj właśnie swojego, tego drugiego TPK, więc jeżeli tutaj nie ma nikogo albo zgarniemy entry, a nasz na przykład kolega z B prosi o pomoc, to przy pomocy jednego kliknięcia teleportujemy się od razu na B, jesteśmy na platformie i możemy mu tutaj na tym mainie B pomagać. Te double doorsy, cała ta alejka jest patrzona przez tego trapa, więc tutaj nam nikt nie przejdzie bez naszej wiedzy i tepek postawiony po drugiej stronie mapy, po drugiej stronie bramy, ma na tyle duży zasięg, że również łapie nas jakby po tej stronie bramy i również stąd możemy sobie bezpiecznie wychylać, możemy popatrzeć, zgarnąć informację, być może jakiegoś fraga. Jeżeli będziemy chcieli uciec, to również jednym kliknięciem przycisku możemy sobie uciec. Na tej mapie tak samo jak Jett możemy wykorzystywać Raze, więc na przykład jeżeli przeciwnicy rushują nam na B, możemy się wybić satchelem w to miejsce, odpalić ulta, podskoczyć na przykład na boksie i tam przeciwnika zgarnąć. Jeszcze jeden bardzo fajny trik na Jett to możemy sobie na początku rundy wskoczyć na te boksy, kiedy zejdzie nam bariera, używamy podwójnego updrafta i widzimy całego mida praktycznie, możemy tutaj sobie entry fragi zdobywać bez problemu. Z mojej strony to na tyle, jeżeli chodzi o triki, ale liczę na to, że Ty też mi coś od siebie jeszcze pokażesz na tej mapie.
Oczywiście, że tak. Cała mapa jest wręcz zasiana różnymi pluszakami, które można znaleźć w różnych miejscach. Jednym z nich jest misiek, który jeździ na hulajnodze, spotkanie piłki nożnej, misia i pingwinka, którzy chillują na amfiteatrze. Na midzie pod wodą możemy znaleźć gigantycznego misia oraz w klubie Odyssey można znaleźć dwie jego miniaturowe wersje, które strzegą tych drzwi. Ciekawi mnie, co się za nimi znajduje.
Triki trikami, ale wszyscy doskonale wiemy, że najlepsi zawodnicy na świecie nie są najlepsi, dlatego że trenują triki, jakieś takie flashy zagrania i w tym chcą się rozwijać, a dlatego, że trenują swoje umiejętności fundamentalne, że szlifują fundamenty. I jednym z takich sposobów do szlifowania właśnie tych umiejętności, do znajdowania swoich błędów jest analiza własnych dem. Jest to naprawdę bardzo mocne, potężne narzędzie, które pozwala znaleźć wiele mankamentów w swojej grze i po prostu stawać się lepszym zawodnikiem. I teraz na przykładzie tego demka postaram się pokazać, jak takie własne demo można analizować, co z nich można wyciągnąć, jakie błędy znaleźć i w jaki sposób to po prostu analizować. I tutaj daję pauzę, bo tutaj mamy już pierwszy błąd naszego analizowanego zawodnika. Jest to runda pistoletowa, tak jak widzisz, i zawodnik ten nie dokonał żadnych zakupów umiejętności, postawił zakup lepszego pistoletu ponad właśnie zakup tych umiejętności. Sowa jest inicjatorem, bardzo ważna postać na Ascencie i zdecydowanie polecałbym tutaj na przykład zainwestowanie w dwa shock darty, czy na przykład w drona ewentualnie, bo tutaj naprawdę ten Sowa robi ogromną robotę, jeżeli chodzi o zwiat dla drużyny, ułatwianie im wejścia na spike site. I druga sprawa jest taka, że w Valorancie pistoletówki są bardzo ważne, bo wygrana pistoletówka daje Ci również pewną gwarancję, można powiedzieć, wygrania rundy numer 2, dlatego że masz dużo lepszy ekwipunek niż Twoi przeciwnicy. Dwie takie wygrane rundy pistoletowe równają się czterem łącznie w całym meczu, gdzie grasz do 13 zwycięskich rund i te cztery rundy są już dużą zaliczką, jeżeli chodzi o potencjał na zwycięstwo.
No i to w sumie tyle.
Na pewno tak jak mówisz o pozyskiwaniu informacji, jeżeli chodzi o ten pierwszy shock dart, znaczy skanującą strzałkę, którą pierwszą użył, szczerze, ja osobiście przynajmniej na swoich rangach, czyli w okolicach G2, nie widuję jej za często, natomiast bardzo często widzę ten granat, sam osobiście go często rzucam. I co uważasz na temat właśnie rzucania takiego granatu bez posiadania żadnych informacji ze strony Raze? Jeżeli nie słyszała tych kroków oczywiście, mogła po prostu mieć szczęście i rzucić to w tą drużynę tutaj. Czy ma to sens?
Tak jak mówisz, jeżeli słyszała kroki, jakiś tam delikatny sens to na pewno ma. Jeżeli trafiłaby idealnie timingowo, to być może złapałaby i Reynę, i Skye, które tutaj widzimy, ale widzimy, że na przykład Sowa już był na tyle daleko od tej akcji, że zdoła po prostu się zatrzymać, cofnąć i te granaty żadnych obrażeń mu nie zadają. I też dobre pytanie to jest z uwagi na to, że proszę zwrócić uwagę na kompozycję przeciwników, gdzie jest Astra, jest Sage i na przykład Astra dysponuje swoją studnią grawitacyjną, która, tak jak wiesz, wciąga przeciwników do swojego centrum i dodatkowym debuffem jest to, że przeciwnicy otrzymują podwójne obrażenia, więc ten granat w połączeniu ze studnią grawitacyjną od Astry mógłby zrobić dużo, dużo większą robotę
Mhm. Jeszcze większy potencjał.
tak, jeszcze większy potencjał na zabójstwo, czy po prostu na zatrzymanie tego rusha. Jest też Sage, połączenie granatów ze slowem Sage wydaje się bardzo prostym kombinacją, bardzo prostym połączeniem, ale również wartościowym, więc wydaje mi się, że w tym momencie to jest raczej przepalenie umiejętności przez Raze, troszeczkę jasne, to jest właśnie to, o czym mówiliśmy na początku, triki trikami, jakby tutaj zabił trzech z tego granatu, byłoby super, ale dużo bardziej warto stawiać na te fundamenty, czy na przykład połączenie tych granatów ze studnią grawitacyjną, czy ze slowem od Sage.
Mhm.
Kolejna runda analizowanego przez nas Sowy i tutaj będzie dosyć podobny błąd co w przypadku pierwszej rundy. Zobacz, że zakrada się on shortem, pada w plecy od Reyny i wiąże się to również ze śmiercią Killjoy, która szła zaraz za nim. Jeżeli cofnę troszeczkę woda, zobacz, że Sowa ma dostępne całe swoje utility. Jest dostępny dron, jest dostępna lotka. Bez problemu ten kąt mógł zostać przez niego sprawdzony.
Mhm.
Ta pozycja mogła zostać zdronowana i uniknąłby swojej śmierci, swojego teammate'a, a prawdopodobnie przy tym wszystkim jeszcze zgarnęliby tego fraga na Reynie. I ostatnia runda analizowanego przez nas zawodnika. Tutaj po raz kolejny będzie to, co wcześniej. Tutaj akurat fajnie trzeba pochwalić, lotka dorzucona, żeby sprawdzić, czy ktoś za smokiem się nie kryje. Sprawdził sobie pozycję, wychodzi przez smoka, no i zakrada się marketem. Sage niestety go eliminuje. I teraz dwie rzeczy, na które tutaj należy zwrócić uwagę. Za lotkę faktycznie go pochwaliłem, bo dorzucił sobie, żeby sprawdzić tam ida na blisko, ale jeżeli już nawet chciał się rozdzielić, bo tutaj jest kolejny błąd.
Mhm.
Zobacz, że jego teammate na radarze idą na A. On jako ten inicjator raczej powinien próbować z nimi podejść, gdzieś tam tymi swoimi utility robić dla nich przestrzeń i sprawdzać pozycję.
Tak. Mhm.
No ale okej, jeżeli stara się już zlurkować, dorzucił lotkę, więc też troszeczkę ujawnia swoją pozycję lub zamiary, to mógłby również schować się w kącie, na przykład dorzucić drona, zdronować market i sprawdzić, czy tam jest Sage. W ten sposób uniknąłby swojej śmierci, ale tutaj już nawet nie samo słabe wykorzystanie utility, na co bym zwrócił uwagę, ale fakt, że po prostu nawet nie powinien się znajdować w tym miejscu. Wydaje mi się, że jako Sowa powinieneś raczej podążać w ataku, zwłaszcza za swoją drużyną i ułatwiać im te ataki.
Dzięki wielkie za oglądanie kolejnego odcinka z serii protip, graj swoje. Mam nadzieję, że nasze porady Wam pomogły w rozwijaniu się jako content creatorzy oraz sami gracze Valoranta.
Ja dziękuję bardzo za zaproszenie. Mam nadzieję, że troszeczkę wiedzy od siebie również Wam przekazałem.
A ja dziękuję Wam za obecność i do zobaczenia na następnych materiałach, które możecie znaleźć na stronie grajswoje.pl. I cóż, do zobaczenia na następnym odcinku. Trzymajcie się.
Cześć!